Chwała Panu Bogu. Witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku kanału Boży Pył. Na początku chciałem Wam podziękować za wszystkie pytania, komentarze i tematy, które zadajecie mi, żebym omówił, bo jak przypominam, to Wy współtworzycie ten kanał właśnie poprzez zadawania pytań i tematów, które ja tutaj omawiam. Ja dzisiaj cały odcinek poświęcę jednemu pytaniu, które zadał Lord M J jeden i to jest na tyle ważne właśnie pytanie, tak, znaczy jestem przekonany, że ono jest bardzo ważne, że właśnie postanowiłem poświęcić cały odcinek jemu. A pytanie zadane przez Lorda M J jeden brzmi: czy wierzysz w raz zbawiony, na zawsze zbawiony? Ja po pierwsze chciałem zaznaczyć, że ja tutaj nie mówię tego, w co ja wierzę, to znaczy mówię, w co ja wierzę, ale nie mówię w sensie, w jakim, jakie jest moje mniemanie, jaki jest mój osąd, tylko mówię to, o czym mówi Biblia. Ja konkretnie przytaczam dane rzeczy, które są w Słowie Bożym. I polecam oczywiście sprawdzać to, co ja mówię, tak jak sprawdzajcie wszystko, co mówi ktokolwiek. Tak? Nie na darmo w Biblii jest napisane, codziennie badali w pismach, jak się sprawy mają. Także też Was do tego zachęcam, zresztą cały czas to mówię, czytajcie samodzielnie Biblię. No i rzeczywiście jest taka koncepcja głoszona przez niektórych ludzi, pośród których zresztą są i tacy, których ja cenię, a która za-, zakłada tak zwaną nieutracalność zbawienia, czyli raz zbawiony, na zawsze zbawiony. Jeśli uwierzyłeś w Jezusa, to wystarczy i nic ci już tego nie odbierze. I po części jest to prawda. Skąd się w ogóle wzięła taka koncepcja o nieutracalności zbawienia? Ci, którzy ją głoszą, mówią, że każdy, kto uwierzył i się ochrzcił, jest zbawiony. I mówią to na podstawie na przykład listu do Rzymian sześć trzy, gdzie jest napisane: czy nie wiecie, że my wszyscy ochrzczeni w Chrystusa, Jezusa, w śmierć Jego zostaliśmy ochrzczeni? Słowo chrzest oznacza zanurzenie, pewnie co bardziej zaawansowani to wiedzą, i dotyczy to chrztu wodnego. W tym fragmencie skutkiem tego chrztu jest zanurzenie w śmierć Chrystusa. I według niektórych ludzi, każdy, kto mu zaufał i został ochrzczony, został zanurzony w jego śmierć na krzyżu i jest już na zawsze zbawiony. Jest to bardzo wygodna koncepcja, bo de facto po deklaracji wiary i chrzcie mielibyśmy zagwarantowane raz na zawsze, raz na zawsze zbawienie i nic tego zmienić by nie mogło. Natomiast Biblia mówi inaczej. Mamy zagwarantowaną obietnicę zbawienia, ale samo zbawienie możemy utracić. I Biblia podaje kilka powodów, dla których można utracić to potencjalne zbawienie. Zacznijmy od Ewangelii Marka szesnaście szesnaście. Tam jest napisane: kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony.
Jeśli ktoś w pewnym momencie swojego życia zadeklarował wiarę i przyjął chrzest, to na ten moment ma obiecane zbawienie. Ale wiarę można stracić i tak samo można utracić możliwość zbawienia. Mówi o tym autor w liście do Hebrajczyków dziesięć trzydzieści osiem. A sprawiedliwy mój z wiary żyć będzie, lecz jeśli się cofnie, nie będzie dusza moja miała w nim upodobania. Także bez żadnych wątpliwości, jeśli czyjaś wiara się cofnie, czyli utraci wiarę, to wypada z upodobania Bożego. W liście do Hebrajczyków trzy dwanaście czytamy: Baczcie, bracia, żeby nie było czasem w kimś z was złego, niewierzącego serca, które by odpadło od Boga żywego. Wynika z tego, że jeśli ktoś przestał wierzyć, po prostu odpadł od Boga. Z kolei dwa wersety dalej, w trzy czternaście listu do Hebrajczyków czytamy: Staliśmy się bowiem współuczestnikami Chrystusa, jeśli tylko aż do końca zachowamy niewzruszoną ufność, jaką mieliśmy na początku. Czyli mamy warunek, tak? Mamy napisane, że już staliśmy się współuczestnikami Jezusa, ale pod warunkiem, że zachowamy wiarę i ufność w Boga aż do końca. Z kolei w drugim liście Jana jeden dziewięć czytamy: Kto się za daleko zapędza i nie trzyma się nauki Chrystusowej, nie ma Boga. <clears throat> Kto, kto trwa w niej, ten ma Ojca i Syna. Jak widać, jeśli nie trzyma się nauki Chrystusa, to nie ma się ani Ojca, ani Syna. A ten, kto się trzyma, ten ma. Zachowanie nauki Chrystusa jest warunkiem przynależności. Jest też inny możliwy sposób utraty obiec-, obiecanego zbawienia. Na przykład, jeżeli ktoś po deklaracji wiary rozmyślnie grzeszy. Być może tak naprawdę nigdy Boga nie poznał i nie uwierzył w Niego naprawdę i nie zaufał Mu, tylko mówi, że to zrobił. W każdym razie w liście do Hebrajczyków dziesięć w wersetach dwadzieścia sześć dwadzieścia dziewięć czytamy: Bo jeśli otrzymawszy poznanie prawdy, rozmyślnie grzeszymy, nie ma już dla nas ofiary za grzechy, lecz tylko straszliwe oczekiwanie sądu i żar ognia, który strawi przeciwników. Kto łamie zakon Mojżesza, ponosi śmierć bez miłosierdzia na podstawie zeznania dwóch lub trzech świadków. O ileż sroższej kary będzie godzien ten, kto Syna Bożego podeptał i zbezcześcił krew przymierza, przez którą został uświęcony i znieważył duch łaski. <clears throat> Czyli osoba, która zadeklarowała wiarę, została uświęcona i ma obietnicę zbawienia. Ale jeśli później grzeszy świadomie, z premedytacją, to czeka taką osobę sąd i żar, który ją strawi. W innym miejscu mamy dobitnie podkreślone, że dla osób, które odpadły, nie ma już powrotu. Mamy też wyjaśnienie, czemu tak jest. I to też znajdziemy w liście do Hebrajczyków w szóstym rozdziale, w wersetach cztery sześć.
Jest bowiem rzeczą niemożliwą, żeby tych, którzy raz zostali oświęceni i zakosztowali daru niebiańskiego i stali się uczestnikami Ducha Świętego i zakosztowali Słowa Bożego, że jest dobre oraz cudownych mocy wieku przyszłego, gdy odpadli, powtórnie odnowić i przynieść do pokuty, ponieważ oni sami ponownie krzyżują Syna Bożego i wystawiają Go na urągowisko. Tak? Czyli jest niemożliwe, że jeśli ktoś odpadł, żeby powtórnie to odnowić. Ale czy to wszystkie przypadki, kiedy możemy wypaść, wypaść z obiecanej łaski? W liście do Galatów pięć cztery Biblia podaje nam jeszcze jeden powód, przez który możemy utracić dar ofiary, jaką złożył za nas Jezus. I tam jest napisane tak. Odłączyliście się od Chrystusa wy, którzy w zakonie szukacie usprawiedliwienia. Wypadliście z łaski. Jednym słowem, jeśli ktoś sądzi, że będzie zbawiony dzięki temu, że przestrzega zakonu, w innych tłumaczeniach prawa, no, czyli przykazań, to tym samym wykluczył się z ofiary Jezusa. Wypadł z łaski. Biblia nie pozostawia żadnych wątpliwości w kwestii tego, czy można utracić zbawienie. Obiecany przez Boga dar zbawienia jest nieodwracalny, ale Słowo Boże wyraźnie mówi, że przez utratę wiary, przez rozmyślne grzeszenie albo przez wierzenie, że zbawienie mamy dzięki przestrzeganiu przykazań, to my sami sprawiamy, że tracimy przyrzeczoną nagrodę. I na koniec, na koniec <laughs> jeszcze chciałem przytoczyć dłuższy fragment z Ewangelii Jana, piąty rozdział, wersety jeden sześć. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest winogrodnikiem. Każda latorośl, która we mnie nie wydaje owocu, odcina, a każdą, która wydaje owoc, oczyszcza, aby wydawała obfitszy owoc. Wy jesteście już czyści dla słowa, które wam głosiłem. Trwajcie we mnie, a ja w was. Jak latorośl sama z siebie nie może wydawać owocu, jeśli nie trwa w krzewie winnym, tak i wy, jeśli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy jesteście latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten wydaje wiele owocu. Bo beze mnie nic nie możecie. Kto nie trwa we mnie, ten zostaje wyrzucony precz, jak zeschnięta latorośl. Takie zbierają i wrzucają w ogień, gdzie spłoną. Latorośl może wydawać owoc tylko, jeśli trwa, trwa w krzewie winnym, co oznacza, że jest z nim złączona. Każda latorośl, która nie przynosi owocu, będzie odcięta i spalona w ogniu. Chodzi o ludzi, którzy trwają w relacji z Jezusem. Kto w tej relacji nie trwa, przestaje wydawać owoc i będzie, mówiąc obrazowo, wydany na spalenie.
Z tych słów Jezusa wynika wyraźnie, że istnieje możliwość utraty relacji z Nim, a bez tej relacji, bez Niego nie możemy wydawać owocu. Także aby nie wypaść z łaski, pilnujmy, aby trwać w wierze, trzymać się nauki Ewangelii i przynosić owoc. Amen. Także fajnie byłoby mieć nieutracalną łaskę, ale możemy niestety ją poprzez nasze różnorakie działanie lub brak działania, brak wiary utracić. To by było wszystko. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, dajcie łapkę w górę. Jeśli Wam się nie podobał, skomentujcie. Napiszcie tylko też konkretnie, co Wam się nie podobało, z czym się nie zgadzacie i dlaczego się nie zgadzacie. Podajcie film dalej, zasubskrybujcie kanał, to mnie zawsze motywuje do pracy i do dalszych, nagrywania dalszych odcinków. I oczywiście czekam na dalsze komentarze, pytania, sugestie tematów, którymi mógłbym się zająć w kolejnych odcinkach. To by było na tyle. Trzymajcie się ciepło w mroźny styczniowy dzień. Cześć.